No, super. To trzymaj. To dla ciebie, to dla mnie.
Ja też chcę taki.
No. No tak, trzymaj. I teraz co? Jaki to jest kolor? Jaki?
Żółty.
Żółty dla ciebie i żółty dla
Taki. A ja też to.
taty. A ja nie mam teraz. No, to jest twoje, a to jest moje. Okej. Jaki to jest?
Ułożone.
Ułożone. To jest niebieski. Trzymaj. To wiesz co? Ja wezmę niebieski, popatrz. Stasiu, ja wezmę niebieski i położę go tu. A ty gdzie położysz niebieski? Tu. Okej, to ja wezmę żółty i położę go tu. A ty gdzie położysz żółty?
Ja żółty.
Połóż obok mojego, no.
Taki.
Tutaj.
A jeszcze taki jest?
Ten dasz tutaj. Okej. Świetnie. To teraz jaki?
Ładny.
Czerwony. Gdzie dasz czerwony? O, ty od razu korbkę dasz. A usiądź ładnie. Siad. No pięknie. No, gdzie dasz?
Tu, kolkę. Tu dam kolkę. Żeby się kręciła.
I teraz się kręci. Super. Okej, to ja... Gdzie mam ten dać? Gdzie go położyć?
Tu.
Dobra.
Na biały.
To teraz powiedz tak jak ja. Czerwony.
Zielony.
Żółty.
Żółty.
Niebieski.
Niebieski.
To jest niebieski.
Niebieski.
A to żółty.
A to żółty.
To teraz masz ten niebieski i daj go tu do żółtego. Do żółtego. Pięknie. O, co to teraz się robi? Co Stasiu teraz robi?
Kręcę.
Pięknie. To teraz mam jeszcze taki. Gdzie go damy? A jaki to jest kolor? Nie?
Tu.
No, a jaki to był kolor? Nie?
Niebieski.
Niebieski. Mhm. Dobrze.
A teraz kręcę się. Ty też kręć.
Kręci się.
Ty też kręć.
Ja też mam kręcić? Okej.